Bliźnięta. No i zobaczmy. Najpierw tradycyjnie w tym czytaniu wyciągniemy kartę, która pokaże, co na czerwiec przeszło z maja, co nadal trwa. Ponieważ w maju było takie zawieszenie poprzez długi weekend, poprzez pewnego różnego rodzaju po prostu jakby sytuację. No, zobaczmy. Uwarunkowanie, energia. Ewidentnie energia maja u Was była bardzo mocno tak zwanie aktywna, bo tą kartę już w kolektywnym czytaniu też gdzieś pokazało. No i spójrzmy, co dla bliźniąt. Dla bliźniąt. Gdzie bliźnięta w czerwcu podążają? Trzeba zakończyć pewne po prostu jakby sprawy ewidentnie tutaj, no ale zobaczymy, że być może coś się zakończyło i trzeba będzie to ruszyć na nowo, poprawić. Zobaczmy. Weryfikacja. Jeżeli odwaliliście, przepraszam za to określenie, jakąś chałturę, tak? Czy pokazaliście coś nie z tej strony, czy siebie, czy cokolwiek, to tutaj trzeba będzie się z tym ewidentnie zweryfikować, jeśli chodzi o czerwiec, kochani moi, tak? Karty pokazują, że wyjdą jakieś, nie wiem, zachowania, postawy wasze, tak? Jakiegoś rodzaju takie ułożenia się w bardzo specyficznych tak zwanie sytuacjach i trzeba będzie tak zwanie w pewnej prawdzie z nich wybrnąć, tak? O. Nie szukajcie, nie traćcie czasu na szukanie dziwnych rozwiązań, bo tu karty pokazują, że szukujecie jakieś dziwne po prostu tak zwane rozwiązania. Tu po prostu trzeba będzie się wyłączyć tak jakby z pewnych działań. Myślę, że wy zetkniecie się z pewną po prostu konfrontacją z innymi, tak? Jest tak jakby sprawy, gdzie karty mówią, że już było, nie kombinujcie po prostu, nie szukajcie tych rozwiązań, bo to jest coś takiego. Ja miałam sporo takich spraw. Czasami w życiu nie do końca coś tam z czymś się zachowamy, nie do końca fajnie, tak? Czy coś wyjdzie po prostu, tak? Czasami trzeba umieć z tym po prostu stawić temu czoło, przełknąć tę żabę, wypić to po prostu tak zwane piwo. Trzeba będzie po prostu zamknąć to teraz do końca, dlatego że jeżeli wy teraz znajdziecie sobie jakiś sposób na zagaszenie, bo chcieliście albo zagasiliście coś, tak? Nie pozwólcie temu przejść po prostu tak zwanie dalej, bo tutaj karty pokazują, że to nie znika. A mało tego, jest możliwość, żeby domknąć tak, jak należy, tak? Domknąć tak, jak należy. Wszystko, tak? Tutaj mogą od strony ludzi, świata pojawić się pretensje, albo ktoś, że zostali przez was zostawieni samymi sobie, tak? Energia, że macie przeżyć w tym zamieszaniu. Być może jesteście bardzo zmęczeni, albo chcecie już skupić się na czymś innym, ale tutaj ewidentnie podpowiedź od duszy, nie. Musicie tak zwanie zadziałać, podjąć nowe opcje, być acem po prostu tak zwanie mieczy, nie licząc się tak jakby z pewnymi konsekwencjami, dlatego że później załatwienie pewnych spraw, konsekwencje mogą być dużo, dużo po prostu tak zwanie większe. Tak to tutaj się, kochani moi, tu pokazuje, tak? O.
Nie liczcie też na żadne po prostu tak zwane ulgi też, tak, bo tutaj przeciwko mówi racja. Sprawiedliwość tak zwanie to nie zawsze są sprawy urzędowe, tak jak wszyscy po prostu tak zwanie mówią, papierowe czymś. Ono bardzo często mówi po prostu o zobowiązaniu podjętym po prostu tak zwanie przez nią, o dochodzeniu jakimś swojej prawdy, tak? Prawdy takiego, żeby wydarzyło się coś, co my chcemy, co jest związane z naszym osądem, gdzie coś zadziałało dla nas po prostu pod górę. Być może w jakiejś sprawie wy zadziałaliście troszeczkę po prostu tak zwanie pod górę, tak? A tutaj widać, tak? O, pewną po prostu tak zwaną opcję. Nie liczcie też, ja bym też w sytuacji, kiedy liczycie na czyjąś pomoc, na czyjeś po prostu tak zwane wyjście. Jeśli chodzi też o sprawy po prostu tak zwane uczuciowej, możecie zobaczyć, bo tutaj też bardzo mocno to wybija, że ktoś w kwestii uczuciowej, w kwestii partnerskiej, coś co obiecywał, czy co mówi, tak jak przekazał sytuację, to wy się zweryfikujecie na tym, że, bo myślę, że w uczuciowej sprawie będzie najgorzej tutaj przeżyć, tak? Tą sytuację, doświadczyć jej, że ktoś coś obiecywał, ktoś coś mówił, ta sytuacja ewidentnie inaczej wygląda, tak? Tutaj, jakbym powiedziała, czasami i bardzo często jest też tak, gdzie ktoś chce szczerze coś po prostu tak zwanie powiedzieć, przedstawić, nie zawsze chce wykorzystać. Tu nie ma sprawy oszukaństwa, przeżycia, po prostu ktoś powiedział, on taki był, tylko wy nie chcieliście po prostu jakby widzieć, czuć, a być może jakaś część was chciała. Dożycie się z dualnością tej swojej po prostu natury bliźniaczej, bo tutaj też trzeba wziąć to po prostu tak zwanie pod uwagę. I tutaj też jest takie wewnętrzne tak jakby zamierzenie i rozdarcie. I bym powiedziała, że to rozdarcie jest bardzo duże, tak? Ponieważ ono do was przyjdzie przez pewną reakcję w kontekście też innych. Pokażę wam wagę tego, co zrobiliście, tak? I tutaj, ponieważ tu karty pokazują, tu pokazuje, że domknie się, a tutaj karty mówią, nie domknie się, zrób coś, zanim się domknie. Masz to domknąć, ale na dobre i jeszcze można coś po prostu zrobić, coś odwrócić, tak? Nadać inną po prostu tak zwanie wartość. I jeśli chodzi o sprawy partnerskie, nie zagniajcie, nie szukajcie, tylko po prostu przecież mogłam wiedzieć, muszę teraz połknąć tak jakby tą żabę, wypić te piwo, tak? Że tak jest, a nie inaczej. I albo wam to pasuje, albo nie. I wtedy coś z tym zrobić, tak? Giermek kielichowy tutaj mówi, że to, co wam się wydawało najważniejsze, to, co zabiegaliście, czy ten ktoś, tak? Tutaj karty pokazują, że nie do końca, tak? O. Karty też mówią coś takiego, bo ja bym powiedziała tutaj w kierunku symptomy, w kierunku ciała też, tak? Jeśli w kierunku ciała, to po prostu jakby zdrowia, że mogliście tak jakoś coś nie tak sobie zrobić dietą, czy jakimś suplementem, czy jakimś lekarstwem, więc sprawdźcie dawki, zażywanie, lek, czy czegoś sobie sami wzięliście, czy lekarz dobrze wypisał, idźcie do innego lekarza, zweryfikujcie też, tak, pewne po prostu tak zwane sprawy, tak? O. To jest coś, co tutaj jest bardzo dla was, jeśli chodzi o was, ważne.
Co wam to przyniesie? Bo powiecie, tylko my tacy źli, niedobrzy. Co wam to przyniesie? Zamknięcie, wyjście, totalne wyjście. Znowu to są karty, już gdzieś u kogoś się pojawiły, że totalne zamknięcie i wyjście, bo później, jeżeli to się zamknie i wyjdzie, to będzie już ciężko tak jakby funkcjonować i nie będzie czegoś, tak zwanie, jeżeli coś dotyczy też tak jakby zdrowia, narządów, jeżeli coś wykluczycie w funkcjonowaniu waszego, czy waszego ciała, czy waszego życia, potem bez tego inny narząd może się nie być, co innego, z innej strony ta sama lekcja, tak? O. Natomiast wycięcie, wyjście, życie z uważnością już, tak zdrowo, w zdrowych relacjach, w zdrowych po prostu postawach, to jest to coś. To jest karta w ogóle, jest karta sprawiedliwości, karta mocy, ale w ogóle pewnych takich naruszeń, czy pewnych funkcji, to jest karta nadrzędna, bo to jest sprawiedliwość też, tak? To jest jeden z podstawowych archetypów, bardzo ważnych i bardzo wczesnych, bo w pierwszej dziesiątce, jeśli chodzi o karty Tarota, ale można zepchnąć ponad dziesiątkę, ponad opcję karmiczną też, tak wtedy, kiedy już z konsekwencjami będziemy się pewnych po prostu mierzyli. Tak jak wspomniałam, jeszcze chodzi o sprawy uczuciowe. Piękna, przecudowna karta, jeśli chodzi o sprawy uczuć, ale tutaj to nie czas, żeby teraz o tym wszystkim tak zwanie rozmawiać. Idźmy dalej. Zapraszam na drogowskazy, być może się przydadzą. Zapraszam, już niedługo powinny się też pojawić. No i cóż, mam nadzieję, że okaże się pożyteczne, bo o to mi zawsze chodzi.